Witam, witam, diablice moje. Gdzie są, biesie, rogi twoje?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł, jak to wściekłe zwierzę, porwał rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go aż do nieba, ale strasznie szybko biega. Uciekł nam i gdzieś się skrył.
Został po nim złoty kurz.
Pył! Zwolnił trochę na zakręcie, ale to tu beztalencie zablokowało całą drogę.
Bo skręciłem sobie nogę. Dasz mi nowe, panie drogi.
Ależ to już piąte rogi.
A w tym tygodniu dodać trzeba coraz bliżej jej do nieba. O skrzydełka się postaraj i...
Dość! Wiara. Mówcie, co tam na ziemi.
Nikt twych planów tam nie zmieni. Ziemia w grzechach pogrążona.
No niech ja skonam, czy dostanę to poroże.
Ale nudziarz. O mój Boże. Ja
Ziemia w grzechach pogrążona. Grzeszy ojciec, grzeszy matka, grzeszy dziadek, grzeszy babka, grzeszy sąsiad i sąsiadka, grzeszy ciotka Lodzia z Łomży. Ledwo z łóżka powstać zdąży. A najbardziej władza grzeszy.
Władza grzeszy? To szczególnie piekło cieszy.
Święta Rzesza świętych już wymiera.
Mamy wroga, Zbawiciela, od ziemskiego szpiega biesa otrzymałam es em es a.
Na anioły i aniołki. O czymż gada ta dziewczyna?
Tu jest dama, a przy damach mówić brzydko nie wypada.
Ups do diabła.
Tam w Betlejem, gdzieś w stajence, ma narodzić się panience, co Maryją się nazywa, ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa.
Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy, a mózg jej zmyło.
Misja jego ma być wielka.
Dzwonić. Dzwonić do zie ziemskiego bies, y, szpiega. Cóż do cholery robi ta lebiega? Niech, po, niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy, o czym mówi diabełuszka. A ja z wami udam się w stronę łóżka.
Ach. Sześć, sześć, pięć, dwa, trzy, zera. Co tak długo nie odbiera? Może znowu kogoś śledzi? Albo gdzieś tam na widowni siedzi. Cóż tak robi ten lebiega?
Halo, słucham.
Co u szpiega? Jak się mają ziemskie sprawy?
Pewne teraz mam obawy. Nie jest wcale za wesoło. Pełno ludzi tutaj wkoło. Mówią, że ma się narodzić ktoś, kto piekłu chce zaszkodzić. Ponoć wszystkie ludzkie grzechy ma odkupić.
O mój Boże!
Nie ma co się gniekić i w panikę wpadać. Przecież takie dziecko nie potrafi władać. Jeśli nawet umie ten synek Maryjny, to mam ja wspaniały planik awaryjny.
Jaki masz plan, mój kochany? W piekle tutaj nie jest znany.
Biesie, jesteś bystry jak w kociołku woda. Przecież mamy na usługach naszego Heroda. Za poczucie władzy złota dwa woreczki, on podniesie rękę na złote dziadeczki. Herod nam oddany da przez to początek okrutnej aż miło rzezi niewiniątek.
Kończę te dysputy, oszczędzam tanie minuty. A ty zajmij się Herodem. Herod, sługa, a sługa swego pana słucha.